Witam wszystkich. Przykładowa racja oparta o gotowe produkty bez gotowania. Film ten może być taką inspiracją dla oglądających go osób do zrobienia własnej racji. Waga całości, która tutaj za chwileczkę przedstawię, to 740 gramów, czyli niezbyt dużo. Jeśli chodzi o kaloryczność, to ma to wszystko 2485 kilokalorii. No i tu wiadomo, inna kaloryczność może być dla kobiety, inna dla mężczyzny. Inaczej to jeśli chodzimy wyłącznie po nizinach, inaczej jeśli w górach. Jeśli tylko trochę chodzimy, a więcej stacjonarnie gdzieś siedzimy, też może to być w różny sposób przedstawione. Oczywiście fajnie, jakby można było to sobie kupić na przykład w jednym sklepie, ale czasami się zdarza, że się nie da, po prostu trzeba poszukać różnych towarów w różnych sklepach i sobie takie coś skompletować. Zamiast chleba lawasz, czyli taki powiedzmy kwadratowy chleb ormiański, coś podobne do tortilli, tylko że tortilla jest okrągła, tutaj mamy to kwadratowe. W opakowaniu jest 5 sztuk, mi są potrzebne 3 sztuki, które dadzą kaloryczność 600 kilokalorii. Każda sztuka waży 65 gramów. Można na to właśnie sobie zapakować sałatkę do takiego jednego, a dwie sztuki do kabanosów jako obiad i kolację. Szkoda, że nie sprzedają w innych opakowaniach, tylko 5 sztuk, ale jeśli weźmiemy sobie całość, no to po prostu będziemy mieli większą kaloryczność. Ja to liczyłem dla 3 sztuk. Sałatka z tuńczykiem. No, do wyboru mamy sporo takich sałatek. W tym wypadku waga 160 gramów. Kaloryczność to 345 kilokalorii. To może być jako śniadanie, zawinięte na przykład w taki chleb. Na obiad i kolację możemy sobie podzielić kabanosy, w moim przypadku z chili, bo lubię. Waga 120 gramów, kaloryczność 588 kilokalorii. No i też możemy sobie zawinąć w taki chleb. Możemy też ze sobą zabrać na przykład jakiegoś ogórka, dodać sobie ogórka, polać keczupem i będziemy mieli świetne jedzenie. Bez gotowania.
No i w międzyczasie jakieś przekąski, na przykład mieszanka studencka. Potrzebne jest 100 gramów, które ma 507 kilokalorii. No i tutaj w składzie mamy na przykład rodzynki, orzechy ziemne, migdały, orzechy nerkowca, olej słonecznikowy. Oczywiście można sobie taką własną zrobić mieszankę, ja taką wolę, ale czasami można skorzystać z czegoś gotowego. No i jakieś przekąski różnego rodzaju. Baton z orzechami, 50 gramów wagi, 244 kilokalorii. Jaki taki na przykład deser po obiedzie. Kolejny baton, kokos, kakao. Waga 50 gramów, kaloryczność 201 kilokalorii. Czyli też może być na przykład po kolacji. Lub tam po prostu w międzyczasie. Między śniadaniem a obiadem lub między obiadem a kolacją lub po kolacji. W zależności kiedy będziemy czuli tam jakiś głód, czy chęć na coś słodkiego po zjedzeniu takiego czegoś. Oczywiście do tego można sobie dodać kawę, herbatę, napój. To już tam indywidualnie, w zależności co tam potrzebujemy. Możemy też zabrać ze sobą jakieś owoce. No ale takie w sumie w tej chwili, w takiej całości według mnie w zupełności wystarczy. Czasami zdarza się nawet jak zabiorę taką dużą ilość, to coś tam z czymś wrócę, nie dojem. No ale ogólnie raczej staram się nie przynosić tego z powrotem. No i to w zasadzie taka pierwsza moja propozycja, jeśli chodzi o tego typu racje. Tych racji pokażę trochę więcej, różnego rodzaju, nie tylko takich, których nie trzeba gotować, ale takie też, które trzeba podgrzać. Komentarze do tego filmu mile widziane. No i to będzie tyle, jeśli chodzi o tego typu racje. Dodatkowe jakieś informacje oczywiście jak zwykle będą pod spodem w opisie.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.